Ostatnimi czasy coraz więcej osób, zwłaszcza młodych, boryka się z różnego rodzaju problemami, które są związane ze zdrowiem psychicznym. Głównie przyczyniły się do tego lata pandemii i izolacja. W związku z tym Komisja Europejska wspólnie z Fundacją GrowSpace postanowiły uruchomić tak zwane Młodzieżowe Sieci Bezpieczeństwa w ośmiu miastach zachodniej Polski.
Organizujemy we Wrocławiu i w siedmiu innych miastach na terenie sześciu województw spotkania wokół młodzieżowych okrągłych stołów, aby młodych ludzi wspierać w tego typu trudnych momentach, wskazywać im drogi poszukiwania fachowej i odpowiedniej pomocy.
Będziemy także w przyszłym tygodniu w Dąbrowie Górniczej, później w Kaliszu, w Opolu, w Zielonej Górze, w Gorzowie Wielkopolskim, w Koszalinie i w Szczecinie rozmawiać z młodymi ludźmi na temat zdrowia psychicznego. Po pierwsze dlatego, że jest to temat bardzo istotny. sześćdziesiąt osiem procent młodych osób w Unii Europejskiej jest zagrożonych depresją. Z kolei o jedną trzecią na skutek pandemii i izolacji według specjalistów i specjalistek wzrosła ilość zaburzeń depresyjnych i ilość zaburzeń lękowych, a pomagać najlepiej jest lokalnie.
W ramach takich spotkań eksperci będą rozmawiać z młodymi ludźmi o zdrowiu psychicznym, ale będą też chcieli poznać ich zdanie na ten temat, zwłaszcza w kontekście przeciwdziałania przemocy w szkole i równości wszystkich osób.
Będą nimi na przykład Emil Koźbiał z Polskiego Prawa Towarzystwa Antydyskryminacyjnego, będzie z nami także Piotr Jacoń z T V N dwadzieścia cztery, będzie z nami Danuta Sowińska, Fundacja Diversity kropka p l oraz Jakub Kocjan, Akcja Demokracja. To będą osoby, które po pierwsze przedstawią wiedzę, ale poprowadzą później dyskusję, dlatego że chcemy, aby z tych, te spotkania nie były tylko i wyłącznie spotkaniem, one mają za zadanie pomóc.
Tak naprawdę szkoła powinna nam zapewnić te bezpieczne miejsce, w którym i będziemy mogli się uczyć i rozwijać, no i być sobą szczególnie, to chyba przede wszystkim. A wydaje mi się, że u mnie w szkole akurat ja czuję, że jest to zapełnione. Jest pomoc psychologiczna, pedagogiczna, ale nie każdej tak w szkole jest. W wielu szkołach jest bardzo duży problem dalej z brakiem samoakceptacją, z przemocą, z ogólnie hejtem wobec nawet uczniów do uczniów, ale też nauczycieli wobec uczniów. Jest duży z tym problem i wydaje mi się, że dlatego będziemy poruszać ten e, temat na okrągłych stołach, by po prostu uczniowie wiedzieli, jak sobie z tym radzić.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszenko.